Dużo ostatnio mówi się o wyroku Trybunału Konstytucyjnego, który został napisany, zanim odbyła się rozprawa. Jak pisał jeden z portali internetowych, wyrok ten krążył po mieście i był w posiadaniu polityków jednej z partii opozycyjnych. Prokuratura podobno wszczęła śledztwo w celu ustalenia źródła wycieku tego wyroku. Trochę mi to przypomina śledztwo w sprawie słynnej afery taśmowej. Śledztwo prowadzone w celu ustalenia, kto nagrywał, obcy wywiad czy kelnerzy. Ja uważałem i uważam nadal, że nieważne kto nagrywał, ważne co zostało nagrane, co mówili prominentni polity- politycy obozu ówczesnej władzy, którzy kupczyli państwem i drwiny sobie urządzali z narodu. Łamali przy tym niezależność instytucji państwowych takich jak Narodowy Bank Polski czy Najwyższa Izba Kontroli. A teraz mamy sytuację niby różną, ale jednak podobną. Prokuratura bada, skąd nastąpił przeciek. A dla mnie najważniejsze jest pytanie, kto przed rozprawą napisał ten wyrok. Wielkie autorytety prawnicze mówią, nic się nie stało. To normalna praktyka, że sędziowie Trybunału Konstytucyjnego przygotowują swoje wyroki na długo przed rozprawą i przeprowadzają nad nimi dyskusję. W takim razie należy zapytać, skoro oni wszystko piszą i uzgadniają wcześniej, to po co te rozprawy przed Trybunałem? Po co te przemówienia posłów, Rzecznika Praw Obywatelskich, prokuratora generalnego? Kogo one mają przekonać i do czego, skoro wszystko jest już wcześniej ustalone i napisane? Trybunał Trybunałem, sprawy, które tam się rozstrzygają, zazwyczaj nie dotyczą wprost zwykłych ludzi. Ich dotyczą sprawy sądowe. A tam złym wzorem Trybunału też niestety rozpowszechnia się niedobry zwyczaj pisania wyroków przed rozprawą. I według moich obserwacji jest to jedna z głównych przyczyn upadku zaufania do sądów. Wśród skarg na sądy najczęstsze są właśnie te, że sąd był z góry nastawiony. Na każdym dyżurze poselskim słyszę o tym samym. Sędzia nie słuchał, krzyczał, przerywał, nie przyjmował wniosków. Wyrok był już ukartowany z góry i faktycznie pięć minut po rozprawie sędzia odczytał wyrok już dużo wcześniej napisany. Na to ludzie skarżą się nagminnie. Mówili o tym na przykład rodzice dziewczynki, która zginęła obok domu jadąc rowerem, potrącona przez samochód. Okoliczności wypadków wyraźnie wskazywały na winę kierowcy. Próbowali o tym powiedzieć, ale gdzie tam, sąd się niecierpliwił, pohukiwał, no i oczywiście odczytał napisany wcześniej wyrok. Kierowca kryształ, dziewczynka zabiła się sama.
Kobieta, której sąd chce odebrać dzieci, mówi przez łzy. Sędzia wcale mnie nie słuchał, on już wszystko wiedział z góry, już był nastawiony, żeby wydać orzeczenie o odebraniu dzieci. Nie słuchał mnie wcale. W sprawie cywilnej o skomplikowany podział majątku na rozprawie sędzia nie chciał słuchać stron. Zniecierpliwiony machał ręką, po czym ogłosił pięć minut przerwy, a następnie wrócił i przez piętnaście minut czytał napisany wcześniej wyrok. Rozprawa była niepotrzebna. Sędzia wszystko już zdecydował wcześniej. I nie chodzi nawet o sam wyrok, tylko o to dojmujące upokorzenie, o przekonanie, że proces był farsą, że wyrok został napisany przed rozprawą. Uważam, że jest w tym prawdziwy problem i że kryzys zaufania do sądów, którym ufa zaledwie dwadzieścia pięć procent społeczeństwa, bierze się głównie właśnie z tego zjawiska pisania wyroków przed rozprawą. I na nic bzdurne tłumaczenia, że to, co napisane było wcześniej, to tylko projekt, że pod wpływem rozprawy można go przecież zmienić. Nic z tych rzeczy, a w każdym razie bardzo rzadko. Jak już sędzia sobie coś tam poukłada w głowie i jeszcze to wszystko napisze, albo raczej napisze mu asystent sądowy, to jak śpiewał pewien francuski piosenkarz, nie poradzisz nic, bracie mój. Dlatego uważam, wracając do sprawy Trybunału Konstytucyjnego, że pisanie wyroków przed rozprawą to jest praktyka demoralizująca i zła. Demoralizująca, bo dająca zły przykład idący w dół w całe sądownictwo, że tak można, a tak nie można. A zła, bo podważa resztki zaufania do sądownictwa polskiego. Może dla sędziów nie ma w tym problemu, ale dla ludzi jest. Po to jest rozprawa. Każda rozprawa, także i ta przed Trybunałem, żeby jej uczestnicy, jej publiczność mieli przekonanie, że tu się coś naprawdę rozstrzyga, że tu się do czegoś przekonuje, że tu się kogoś słucha. A jeśli wyrok jest od dawna napisany, to mamy już tylko teatr, w którym aktorzy odgrywają swoje role w przedstawieniu ze znanym zakończeniem. Dla powagi Trybunału, dla szacunku dla całego sądownictwa polskiego i dla zwykłej sprawiedliwości, niech wyroki pisane będą zawsze po rozprawie, nigdy przed. Rozprawa sądowa i wyrok to przecież rozstrzyganie o losach ludzi. A żeby o ludzkich losach rozstrzygać, trzeba najpierw ludzi wysłuchać. A słuchanie ludzi powinno być podstawą całej naszej ziemskiej sprawiedliwości.